W uzasadnieniu oczywiście można przeczytać o realizowaniu zadań w zakresie polityki prozdrowotnej przez ograniczanie dostępności cenowej napojów alkoholowych i wyrobów tytoniowych. I część osób na tej sali w to nie wierzy, ale tak, akcyza może być narzędziem, które reguluje poziom konsumpcji używek. Używek, które mają negatywny wpływ na zdrowie Polek i Polaków. I tutaj jeden przykład, bo w dyskusji też się pojawiały, pojawiały odniesienia. W dwa tysiące osiemnastym roku uczniowie najczęściej sięgali po piwo. siedemdziesiąt cztery procent uczniów deklarowało jego spożycie w miesiącu poprzedzającym przeprowadzenie bada- badania. W drugiej kolejności po wódkę i inne mocne alkohole. Na trzecim miejscu uplasowało się wino. I zgadzamy się tutaj chyba wszyscy, że używki mają negatywny wpływ na zdrowie Polek i Polaków. I tutaj pytanie do strony rządowej. Czemu nie chcecie państwo wpływów ze zwiększonej akcyzy przeznaczyć na ochronę zdrowia, na profilaktykę, na leczenie skutków uzależnień, na wsparcie systemu, który przecież balansuje na granicy wytrzymałości? Zgodnie z zapowiedzią posłanki i posłowie partii Razem złożą stosowną poprawkę w tym zakresie, żeby pieniądze, które wpłyną z podniesienia akcyzy, trafiły bezpośrednio na ochronę zdrowia. Dziękuję.